Witam serdecznie ponownie na kanale Margaret MyCraftime. Z tej strony Ania Ankarysowanka. Zapraszam Was na drugą część tutorialu. Może być to druga część, może być potraktowana jako pierwsza, jak chcecie. W każdym bądź razie będziemy robili dzisiaj opakowanie do tej kartki, której, jak ją wykonałam tutorial, znajdziecie również na kanale Margaret MyCraftime. Jest to kartka ślubna na okrągło, w formie sztalugowej, czyli tak ją stawiamy. No ale teraz karteczka wymagałaby zapakowania ładnego, stąd potrzebne nam jest dosyć wysokie, przestrzenne pudełko. No nie będzie to łatwe, nie znalazłam w sklepie nic takiego zastępczego, co mogłabym użyć, w związku z tym nie mam wyjścia, muszę wykonać samodzielnie pudełko. Również będę używała kolekcji Romantic Moments. Postaram się wybrać takie te papiery i elementy delikatne, pastelowe, tak jak y, kartka, pudełko będzie też utrzymane w tonacji beżu, bieli y, i złota, bardzo jasne. Będzie potrzebna nam również ta tekturka z kołami do stworzenia shakera. Tutaj chcę wykorzystać te elementy, te ornamenty takie wzorkowe z tych tekturek. Żeby łatwiej nam wyciągać było kartkę, będzie taki sznureczek do pociągnięcia z, z zawieszką i do kompletu napis w dniu ślubu, który pasuje tymi gwiazdkami do kartki. No to co? Będą również kwiaty, listeczki, podobnie jak w tamtej tonacji. I tutaj wtedy przygotowywałam sobie te dwa wyciski serduszek z masy lekkiej. One są już pomalowane i myślę, że tym, w tym projekcie właśnie je użyję. Oraz kwiaty, które, których tutorial znajdziecie w pierwszej części, czyli kartka ślubna na okrągło. Jak wykonać takie kwiatuchy. Zapraszam do tworzenia. Tu mam już troszeczkę elementy przygotowane. Niektóre do, to podocinane. Czyli potrzebne nam jest dno pudełka i wieczko. Użyłam takich pianek jak poprzednio, są grube, w związku z tym myślę, że tutaj dosyć łatwo będzie dookoła przykleić papier. No też bardzo delikatnie, bo jest to coś w rodzaju steropianu i boję się, że będzie się topiło. Zobaczymy, jak, jak sobie z tym, jak to będzie działało.
Góra ma dziesięć przecinek cztery promienia, nie średnicy. Wczoraj był ciężki dzień, wczoraj nagrywałam filmik dotyczący kartki i wszyscy skarżyli się na ciężki dzień i wszędzie średnica, średnica, ale tam wrzuciłam tą uwagę. Promień, nie średnica, tylko promień dziesięć przecinek cztery centymetra to jest wieczko i dół dziesięć centymetrów promień. Żeby je troszeczkę wzmocnić i też pozakrywać te brzydkie elementy, docięłam sobie identyczne koła. Także te koła poprzyklejamy, poprzyklejamy paski. <clears throat> Dół, czyli dół pudełka będzie miał wysokość osiem centymetrów, a wieczko cztery centymetry. Mam dociętych kilka pasków, bo niestety jeden na cały obwód nie starcza. Wychodzi tutaj około sześćdziesięciu centymetrów. No i co, może zaczniemy od wieczka, będzie chyba troszkę łatwiej. I przyklejamy.
Jak widzicie, jest to bardzo żmudny proces przyklejania tych ścianek pudełka okrągłego. Raz z góry, raz od dołu, bokiem. Nagimnastykowałam się bardzo, ale jest. Teraz maluję tekturki farbą akrylową. Macie tutaj nazwę w rogu po lewej stronie. I potem jeszcze te tekturki przeciągnę tą farbą Deluxe. Teraz już ten przyjemniejszy etap ozdabiania pudełka, pierwszy etap ozdabiania, czyli przyklejamy papiery ozdobne. U mnie jest to kolekcja Romantic Moments, najpiękniejsza kolekcja ślubna z pięknymi, jasnymi, pastelowymi kolorami, która idealnie pasuje na ślub. Jeżeli chodzi o te papiery ozdobne, nie robiłam tutaj żadnych dystansów, tak jak ścianka miała cztery czy osiem centymetrów wysokości, to też tak docinałam papiery skrapowe. No mimo wszystko nie uzyskałam takiego efektu perfekcji i w związku z tym postanowiłam, że tutaj te brzegi wykończę koronką, taką bawełnianą w kolorze ecru i był to bardzo dobry pomysł. Zobaczycie za chwilę efekt.
Koronka przyklejona, pudełko prezentuje się w ten sposób. No to czas na trzeci etap, czyli już ta najprzyjemniejsza część, ozdabiamy górę pudełeczka. Wybrałam ten motyl z taką księgą i z ptaszkiem. Przyklejam obręcze, kółeczka takie dystansowe do tworzenia shakera i właśnie z tego będzie shaker. Tu mam trzy warstwy. No i teraz ewentualnie uzupełnianie tego shakera. Shakera uzupełniam, uzupełniam cekinkami, koraliczkami, perełkami. Do tej wierzchniej warstwy przykleiłam szybkę, troszkę wazrażę. Przygotowuję sobie kokardki, napis, który wcześniej żeśmy pomalowali. Mój najlepszy sposób na przyklejanie, klej na rękę i gotowe. No i teraz już listeczki i kwiateczki. Troszeczkę mi przy tym zejdzie, także zapraszam do posłuchania muzyki.
I tak prezentuje się pudełeczko. Kartka pasuje idealnie. I jeszcze teraz taka mała zawieszka, która ułatwi nam wyciąganie kartki. Robię tak przy takich głębszych pudełkach, by się nie szarpać, nie popsuć kartki. To dzięki temu uchwytowi łatwiej nam będzie wyciągać kartkę z pudełka.
Dekoracja skończona, ale jeszcze postanowiłam wykończyć tutaj ten brzeg wieczka właśnie tą samą koronką, bo jednak były tam takie maleńkie niedociągnięcia, a u mnie to nie przejdzie. Stąd dookoła jeszcze puszczam też taką samą koronkę jak na wieczku i na spodzie. I tak prezentuje się efekt finalny naszego pudełka. Jeżeli podobał Ci się mój tutorial, podobała Ci się ta inspiracja, bardzo proszę, zostaw łapkę, napisz komentarz i zapraszam na naszą stronę Margaret Mycraftime na Facebooku i również tutaj na YouTube. Dziękuję za uwagę. Pa, do, do zobaczenia.